W tej chwili w Unii Europejskiej, w której chcemy być, ogromna większość Polaków chce być, mają miejsce takie procesy, na które nie możemy patrzeć spokojnie. Po pierwsze, nagminnie łamane jest prawo. Unia opiera się na traktatach. Te traktaty są dzisiaj nagminnie łamane przez Komisję Europejską, przez T S U E. Jest realizowany tak zwany projekt europejski. Projekt europejski wprowadzenia jednego państwa w gruncie rzeczy. Mówi się co prawda o federalnym, ale to nie chodzi o żadną tam federalizację. To chodzi w gruncie rzeczy o koncentrację władzy w Brukseli. A kto ma największe wpływy w Brukseli? Wiedzą państwo? O, dokładnie, dokładnie. Czyli krótko mówiąc, my byśmy mieli iść spod jednego buta, tego ze wschodu, pod drugi, ten z zachodu. Weźcie państwo taki przykład, lasy. Oni między innymi do tych spraw, o których będzie można decydować w Unii, zaliczają sprawę lasów. Czyli nawet tego, co no, wydawałoby się, że powinno być w ręku władz no, miejscowych. No, jest przecież zasada w Unii Europejskiej ujęta także w prawie, że każda sprawa, która może być załatwiona gdzieś na niższym szczeblu, powinna być tam załatwiana. No ale pamiętajcie państwo, że polskie lasy to jest ogromny zasób finansowy. To jest możliwość zaciągnięcia pod ich zastaw ogromnych kredytów, żeby je później sprywatyzować. To jest, szanowni państwo, naprawdę bardzo łakomy kąsek. I już próbują nam go wyrwać. Pozwolimy to, na to? Pozwolimy na to? To jest nasza własność. A z tą własną łą- własnością łączy się także nasza wolność, proszę państwa. Bo to, że my możemy sobie spokojnie wejść do lasu, to nie jest tak, że wszędzie tak jest. W bardzo wielu krajach te lasy są w prywatnych rękach albo różnych osób prywatnych, osób fizycznych, jak to się w prawie mówi, albo jakichś korporacji i wstęp wzbroniony. Bardzo rzadko można spotkać las, do którego się spokojnie wchodzi. My tą wolność mamy. Chodzimy na grzyby. Ogromna część Polaków chodzi na grzyby. Chodzimy tam, żeby wypocząć, żeby się przejść w najróżniejszych celach. I to powtarzam jeszcze raz, bo może czasem sobie tego nie uświadamiamy. To jest część naszej wolności i nie damy sobie tej wolności zabrać. Ale to jest jeszcze, tylko powtarzam, jeden z elementów tego problemu. Tego problemu, o którym mówię, bo to jest oczywiście także powiązane z tymi kwestiami gospodarczymi. Naprawdę trzeba się Bronić przed tym, by Polska nie mogła rządzić się sama, żebyśmy byli ludźmi trzeciej kategorii, ludźmi, którym rządzą, którymi rządzą inni. Nasze interesy będą wtedy całkowicie niebrane pod uwagę. A jeżeli wy sądzicie, że naszym sąsiadom i z tym zachodu, i z tym wschodu zależy na tym, żeby Polska była silna, bogata, no nie, proszę państwa, ktoś to tak sądzi, to jest naprawdę bardzo naiwny. To jest politycznym dzieckiem, politycznym przedszkolakiem. My w to, proszę państwa, nie wierzymy. My chcemy być państwem suwerennym. Możemy część tej suwerenności, bo tak już jest, oddać Unii Europejskiej, bo to wynika z traktatów, ale tam jest także tak zwana w przepisach traktatów zasada przyznania, to znaczy, że Unia Europejska działa w tych ramach, które zostały jej przyznane. I ta zasada dzisiaj jest nagminnie łamana. Nagminnie łamana. I musimy z tym skończyć. I ten rząd będzie o to walczył. Twardo walczył. Już dzisiaj widać, że ta walka może przynieść efekty.